Cześć, tutaj Aqua Campos. Witam serdecznie wszystkich po dłuższej przerwie. W ostatnim odcinku obiecałem opowiedzieć o moim nowym zbiorniku trzystulitrowym, gdzie zamierzałem hodować paletki, ale powiem Wam szczerze, że no nie spełnia ten zbiornik na razie moich oczekiwań, więc, więc jest w fazie przygotowań. Myślę, że, że za jakiś czas wrócę do tego tematu. Dzisiaj chciałem się skoncentrować, pokazać Wam, co się dzieje w zbiorniku Malawi. Jak widać, troszkę wprowadziliśmy zmian, mianowicie nowe wapienie, inaczej są ułożone. Teraz tworzą taką całą aranżację skalną. Bardzo, bardzo podoba się to, powiedzmy sobie szczerze, tutaj moim podopiecznym, gdyż bardzo chętnie, szczególnie wieczorem, gdzieś tam wpływają sobie w te zakamarki, wypływają, widać, widać, że, że sprawia im to frajdę. Ogólnie ryby są bardzo żywotne, radosne. No i przede wszystkim od ostatniego razu tam znacząco nam urosły. Jest to zasługa przede wszystkim pokarmów. Stosujemy tutaj dużo, dużo pokarmów mrożonych, które, które bardzo chętnie, głównie, głównie planktonu, skorupiaków i, i, i jakichś tam miksów, miksów roślinnych. I, i bardzo, bardzo to sprzyja wzrostowi tych ryb. Także, także jest to, jest to, jest to, jest fajnie, zbiornik się ustabilizował. Woda jest bardzo, bardzo czysta. No to zasługa też tych, tych wapieni, którzy sprzyjają właśnie takiej czystej, klarownej wodzie. W zbiorniku tym utrzymuje się na stałe dosyć wysoka temperatura, koło trzydziestu stopni. No P H powinno być też wysokie, grubo ponad siedem. Zresztą w dzisiejszym odcinku planuję zrobić test P H, żeby przekonać się, przekonać się, jaka jest tu faktycznie, jakie, jakie to P H tutaj jest. No domniemam, że, że jest wysokie, bo to widać po, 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 po samopoczuciu ryb, po tym, że, że są takie właśnie żwawe i, i, i widać, że, że, że zdrowe. Więc teraz przeprowadzimy ten test P H, żeby pokazać, jak tutaj, jaki tu jest faktycznie, jak ono, jakie ono jest faktycznie w naszym zbiorniku. Do tego celu wykorzystamy taki test Aqua Test firmy Zolek. W zestawie mamy dwa pH testy. Jeden, jedna ampułka to jest taki test, bym powiedział, bardzo w szerokim zakresie, czyli zgrubny od cztery i pół do dziewięciu. Drugi już taki bardzo dokładny, czyli w zakresie między sześć i osiem. My sobie na razie zrobimy ten, ten zgrubny test, żeby zobaczyć, jak tutaj w naszym zbiorniku to wygląda. Producent zaleca, aby ampułkę przepłukać trzykrotnie w badanej, badanej wodzie, co niniejszym czynię, czyli nabieram, przepłukuję. Chodzi o to, żeby to dokładnie przepłukać, tam czy to trzy razy będzie, czy cztery razy, to nie ma znaczenia. Ważne, żeby było dokładnie przepłukane, żeby nie było tu jakichś pozostałości z poprzednich pomiarów. Teraz dołączoną strzykawką nabieramy pięć mililitrów, pięć mililitrów wody z akwarium. O, ile mamy? cztery. O, trzeba do, no po prostu do pełna trzeba. O, mamy teraz piąteczkę, trochę więcej, trochę tutaj. No, wlewamy do naszej ampułki i trzy krople naszego testu, naszego odczynnika wlewamy. Raz, dwa, trzy. O, ładnie się barwi. Teraz sobie tutaj to przytkamy, zamieszamy i zobaczymy. Nie piszę nic, żeby odczekać, więc wynik testu powinien być natychmiastowy. Teraz to trzeba porównać z naszą skalą, czyli tutaj mamy od, od, to jest ta skala zgrubna, więc patrzymy na tą skalę zgrubną, więc jak widać na pewno jest, na pewno jest więcej jak siedem, jest między siedem i pół i osiem, więc gdzieś mieścimy się w połowie tego zakresu. W związku z tym warunki są bardzo dobre, tak bliżej osiem w zasadzie to P H jest, więc, więc jest podwyższone. No i potwierdza się to, że warunki są dobre, samopoczucie ryb jest dobre. Potwierdzeniem tego jest wynik naszego pomiaru P H. Także tak to, bo można jeszcze zrobić badanie szczegółowe, ale to wydaje mi się nie ma sensu, dlatego że jesteśmy w tym dobrym obszarze. Tak więc jeszcze może krótki rzut oka na zbiorniczek, na aktualną obsadę. No jeszcze tutaj mamy od ostatniego czasu, tam żeśmy jakieś tło delikatne tutaj wprowadzili. Jest zewnętrzna zwykła fototapeta z jakimiś tam skalnymi elementami, ale tutaj najważniejsze są nasze wapienie i piasek wapienny, dzięki czemu Ryby są w znakomitej formie, co mnie bardzo cieszy. Zobaczymy za jakiś czas w kolejnym odcinku, jak, jak tutaj się to po raz kolejny zmienia. No i myślę, że uda mi się wkrótce ten zbiornik z paletkami uruchomić należycie i też opowiem o tym w kolejnym odcinku. Na dzisiaj tyle. Pozdrawiam, Aqua Campos, trzymajcie się, cześć.